Bezbramkowym remisem zakończył się sobotni drugi tego lata sparing trzecioligowego Stilonu Gorzów, tym razem z rezerwami Miedzi Legnica, które w minionym sezonie spadły z tej samej ligi. Mecz kontrolny został podzielony na tercje. W dwóch Stilon zagrał składem seniorskim, a w trzeciej juniorami.
Brak konkretów, przede wszystkim konkretów. Liczyłem więcej na y, bokach pomocy. O dziwo y, młodzieżowcy, czyli y, Mata, Juan Mata i, i Mila y, bardzo dobrze się zaprezentowali, bo robili to, co chciałem.
Legniczanie też mieli dwie jedenastki, czerwoną, która zagrała czterdzieści pięć minut i zieloną, która dograła kolejne czterdzieści pięć. Z postawy obu tych jedenastek szkoleniowiec Miedzi był zadowolony, choć brakowało mu bramek.
Na pewno bardzo, bardzo wartościowy mecz i, i na pewno będzie to dla nas no, spotkanie, z którego no, wiele, wiele pożytecznych informacji będziemy w stanie wyciągnąć i, i, i które będą nam służyły na, do pracy w najbliższych tygodniach.
W pierwszej jedenastce Stilonu zagrali piłkarze aspirujący do wyjściowego składu w lidze. W grze defensywnej najsłabszym punktem była prawa strona obrony, którą kilka razy Miedziowi bardzo łatwo pokonywali.
Tu od samego początku, od kiedy jestem, zwracam uwagę zarządowi na to, że my mamy bardzo duży deficyt w obronie i no, wychodzi na to, że my tak będziemy niestety grali.
Chciałoby się mieć jeszcze jakiegoś dobrego, naprawdę dużo, dającego dużo jakości, spokoju i doświadczenia obrońcę, ale, ale mówię, no i jesteśmy drużyną już tak naprawdę, która już ze sobą od jakiegoś czasu gra, jesteśmy zgrani i myślę, że to też może być naszą siłą.
Jednym z liderów młodszej jedenastki Stilonu był Łukasz Kopeć. W trzeciej tercji nie straciła ona także gola, ale przede wszystkim musiała się bronić przed atakami rywali z Legnicy.
Na pewno nie jest to ten sam poziom co, co pierwszej jedenastki, ale chłopaki młodzi się starają i coraz lepiej im to wychodzi.
Dużo pracy przed wami, bramek tutaj nie było, no i przyznam szczerze, że ta Miedź chyba jedna, jednak bez znaczenia, czy to tym czerwonym, czy zielonym składem lekką przewagę miała.
Wydaje mi się, że nie, że w pierwszej połowie my mieliśmy przewagę, tak z boku to wyglądało, ale w drugiej połowie no już mieli przewagę.
W nadchodzącym tygodniu stilonowcy zagrają na wyjazdach dwa kolejne mecze kontrolne. W środę z rezerwami Pogoni Szczecin, a w sobotę z Flotą Świnoujście.